Dzień dobry, Magda.
I Jacek.
Prowadzimy bloga Frantki Wędrowniczki, w którym koncentrujemy się na podróżach z dziećmi po, po województwie śląskim, ale także jego okolicach, czyli także Małopolsce. I do tej pory znaliśmy Olkusz przede wszystkim z takiej zielonej strony, bo nieraz przyjeżdżaliśmy tutaj na spacery, a dzisiaj pierwszy raz mieliśmy okazję być na olkuskim rynku pięknym i w pięknych olkuskich podziemiach, gdzie zwiedzaliśmy wystawę Podziemny Olkusz.
Najbardziej mnie urzekło tutaj klimat, jaki jest w tych podziemiach. Z zewnątrz na to patrząc, nie spodziewałem się, że aż będzie tutaj tyle elementów i tyle pomieszczeń. E, bardzo podobały mi się tutaj różne eksponaty, które rekonstruują średniowieczne i późnośredniowieczne elementy.
Zwiedzaliśmy tą wystawę z dziećmi i każdy z nas, i starsi, i młodsi, znaleźli coś dla siebie. Także jest tutaj wiele, można się dowiedzieć o pięknej historii Olkusza, o pracy olkuskich gwarków i możemy zachęcić słowami, no, przyjdź z dziewczyną, przyjdź z rodziną, każdy na pewno znajdzie tu coś dla siebie i zapraszamy.